Witamy Was serdecznie. Dzisiaj pozdrawiamy Was z kolejnego punktu na szlaku zabytków techniki, a mianowicie jesteśmy w Częstochowskich Zakładu Przemysłu Zapałczanego, czyli Muzeum Produkcji Zapałek w Częstochowie. Co można powiedzieć o tym zakładzie? Otworzony był w 1881 roku. Bardzo dobrze funkcjonował. Pracowało tu ponad w najlepszym okresie 180 pracowników. Jak widzicie, w tej chwili no jest to już taka zrujnowana ulica, dzielnica Częstochowy, ulica Ogrodowa. Te zakłady wszystkie, które tu w Częstochowie były, upadają niestety. Pan tutaj, który jest oprowadzaczem w tym miejscu, mówił, że no niestety Częstochowa powoli znika. Także jest to bardzo przykre. Z ciekawostek takich natomiast o zapałkach dowiedzieliśmy się, że zapałki są robione z drewna, które nie może być, musi być odporne na spalanie. Specjalnie jest to drewno impregnowane, żeby można było zapałki stworzyć. Natomiast miejsce ciekawe, może warto zobaczyć, zanim jeszcze zniknie tutaj z mapy Częstochowy, bo na to właśnie wygląda, że to w tym kierunku niestety zmierza.
Już przenieśliśmy się w Częstochowie na Plac Biegańskiego, a konkretnie do ratusza, gdzie jesteśmy w Muzeum Miejskim, a dokładniej na wieży ratuszowej. Zobaczcie, jak to wygląda. Wspaniale. Tyle lat gdzieś tutaj mieszkałam i się uczyłam i nigdy tu nie byłam, jestem tu pierwszy raz. Przed nami widok na Jasną Górę, na klasztor jasnogórski i na Aleję Najświętszej Marii Panny. Tutaj w dole Plac Biegańskiego i Kościół Świętego Jakuba. Tu widok bardziej na Stare Miasto. Tutaj dostrzeżemy katedrę Najświętszej Rodziny. Z takich ciekawostek mogę Wam powiedzieć, że tutaj w Częstochowie można kupić bilet na zwiedzanie obiektów miejskich jeden i można właśnie po różnych obiektach się przemieszczać. My już byliśmy dzisiaj w Muzeum Żydów Częstochowskich, teraz jesteśmy właśnie w ratuszu i z tego co pamiętam, bilet kosztuje całe 14 zł. I na tym jednym bilecie przez cały dzień można zwiedzać tutaj różne ciekawe obiekty. A przypominam, że jesteśmy w Częstochowie.
No i za chwilę jeszcze na tym samym bilecie udamy się do Muzeum Haliny Poświatowskiej, której rzeźba znajduje się, pomnik tam gdzieś tu w alei siedzi. O, jest tam Halina razem ze swoim kotem. Często jest ubierana w szaliczek lub czapeczkę, żeby jej nie było zimno. A naprzeciwko niej siedzi Marek Perepeczko. Marek Perepeczko był przez długie lata w Częstochowie dyrektorem teatru imienia Adama Mickiewicza. Także postać zasłużona dla Częstochowy. I jeszcze ostatni rzut oka na klasztor jasnogórski, do którego też się dzisiaj udamy.
Piryt, czyli nadsiarczek żelaza, z uwagi na barwę zwany złotem głupców. Nad gablotami umieszczono przekrój geologiczny przez złoża rejonu częstochowskiego. Warto zwrócić uwagę, że rudy żelaza wychodzą ku południowemu zachodowi na powierzchnię, natomiast im dalej na północny wschód, tym bardziej pasmo rudonośne obniża się.